Hejka, witam Was z takiego ładnego zielonego terenu. Dziś wycieczka skuterowa. Pokażę Wam, wjechałem w taki las i odkryłem, zobaczcie, wysypisko podgarnięte jakieś dzikie śmieci, to wiadomo. Zobaczymy coś, czy jakieś ciekawe fanty znajdziemy, czy tylko same śmieci domowe. Widzę, że tu je ktoś wyrywał. No to jeszcze wiadomo zgnije, to tam uschnie, zgnije i będzie naturalnym nawozem. Widzę cegły, widzę śmieci jakieś jeszcze z czasów wcześniejszych. Widać, że to musiało być wcześniejsze wysypisko. Tam jak już ktoś gałęzie wywali czy coś takie, to tam to jest jak naturalne, to tam może być. Widzę tam plastiki. Widzę rozwalony telewizor chyba. Zobaczymy. O, już rozwalony telewizor bez tyłu. To co tego wzięte. A telewizor wywalony. Ale okej. Tu widzę, że musiało być podgarniane. Musiało być tu jakiś głośniczek widzę. <clears throat> Głośniczek widzę. Musiało być więcej śmieci jakichś, bo jest hałda przygarnięta. Tu widzę domowe rzeczy. Widzę jakiś kabelek. O, będzie miedziuszka. Chyba miedziuszka będzie. Jest miedziuszka w środku? Sorry, że tak trzęsę. Chyba nie będzie. Jest rozerwana. Ale będzie końcóweczka. Zaraz ją końcóweczkę. A to co to jest? Plastik. Końcóweczka będzie. Końcóweczka. Tu widzę jakiś od samochodu. Od Seata. O, wiecie, płytka zielona. Zaraz to zabieramy. Tu nie, tu. Zobaczcie, części od samochodów.
Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Tu chyba duży demontaż był plastiku. Widzę, że ktoś się chyba zajmował rozbiórką elektroniki. Bo widzę, że to wszystko jest tutaj podgarnięte. Opony przykryte we workach. Tu chyba też jakiś głośnik. Kolejny. Musiało to być naprawdę wielkie wysypisko, że ktoś to przyjechał pewnie i to zgarnął. Mogło tu być. A widzicie, części jakieś od samochodów. Nie jest tragicznie, ale mogłoby być czyściej. O, tu jakieś części jakichś tych. To zabieram też. To zabieram. Tamto też zabiorę. Tą płytkę. No i pokażę wam jeszcze raz takie wysypisko dzikie. Nie jest tragicznie, bo podejrzewam, że jest wszystko przysypane tak, żeby nie było widać. Tu jeszcze widzę, że jakiś sprzęt był rozkręcany. Szkoda, że nie jest cały. O. I tym samym żegnam się z wami z takiego pięknego terenu. No ale co zrobimy? Armatura sanitarna, czyli toaleta. Jeszcze widzę jakieś rurki. O, tu jakiś był plastik. Szkoda, że nie jest aluminiowe. O, byłoby elegancko, ale to nic. Okej. Trzymajcie się do następnego, moi drodzy, z takiego terenu, tu pięknego, a tu takiego brzydkiego.